Czy mamy dowcip na dzisiaj?
Czy mamy dowcip na dzisiaj? Haha, moje życie, lol. <laughs> Nie, to by było zbyt mroczne.
Cześć, witajcie w Hype Train Podcast, w dzisiejszych premierach tygodnia. Ja jestem Natalia, a ze mną jak zwykle jest...
Jacek, cześć. Witamy Was w dzisiejszy, w ten piękny nowy tydzień, bo ponieważ oglądacie to pewnie w poniedziałek o 9 rano albo później. A my dzisiaj przychodzimy do Was z paroma nowościami i nie jest tego mało, jak co tydzień zresztą.
Nie jest tego mało, ale to są takie zyska, wiesz, w sensie bardziej inne rzeczy, jak zazwyczaj na koniec, początek miesiąca.
Myk jest taki, że nie do końca jeszcze wiemy wszystkiego, co będzie w tym tygodniu, ale do tego przejdziemy sobie zaraz. Na początku zaczniemy sobie od kina. W kinach mamy film, który powinniśmy już obejrzeć kilka miesięcy temu, czyli Trolle 2. Sequel, no wiadomo, tych oryginalnych trolli z 2016 roku od DreamWorks Animation. Film miał premierę w kwietniu na amerykańskim premium VOD. W Polsce musieliśmy czekać, pandemia stwierdzi, jednak dystrybutor polski UIB stwierdził, że trzeba poczekać, ponieważ w kinach może zarobić to więcej. Według mnie słuszna decyzja, ale zobaczymy, jak to sobie poradzi. Szczególnie, że ani nie ma dużo takich wysokobudżetowych, porządnych animacji teraz w kinach.
Ostatnio co było Scooby-Doo?
Scooby.
No.
No, a tak poza tym to w przyszłości będą Crudowie i Soul, jeśli się wszystko, <laughs> jeśli będzie.
Jeśli Soul będzie.
No ale no cóż, Trolle 2 to będzie dobry eksperyment dla polskiego rynku. Oprócz tego polski film, czyli Jak zostać gwiazdą. Oba filmy w piątek.
Ale nie ma białego plakatu, więc wiesz, już coś tam.
Już trochę popsute. Dobrze, teraz sobie przechodzimy szybko do Netflixa i tutaj jest właśnie ten myk, o którym wcześniej mówiłem, czyli nie wiemy, co dokładnie będzie tego 1 października, ponieważ zwykle Netflix wypuszcza swoje zapowiedzi, swoją listę z zapowiedziami i na 1 października zwykle jest sporo rzeczy, o których nie wiedzieliśmy, które wskakują z zaskoczenia.
Netflix.
No i w tej chwili jeszcze na dzień 27 września, kiedy to nagrywamy, tej listy jeszcze nie ma. Prawdopodobnie pojawi się w poniedziałek, wtorek, środę, ale powiemy wam o tych rzeczach, o których już wiemy. 30 września, jeszcze na ostatki września, mamy film The Boys in the Band. Również tego samego dnia będzie Morderstwo po amerykańsku, Zwyczajna rodzina. Natalia, True Crime.
Tak, True Crime. Ja nie przepadam za tą historię, bo zaraz się ciebie zapytam, bo Jacek wpisywał, mówię, Jacek, o której rodzinie? Jacek mi powiedział, o co chodzi. Mówię takie, nie przepadam za tą historią, jest dość brutalna i dość zamotana. I słyszałam ją z bardzo wielu źródeł i czytałam w bardzo wielu jakby publikacjach, więc jakby ten temat mnie już troszeczkę nudzi, więc... Ale jeżeli nie znacie tego, to polecam, bo to w sumie...
A o czym to jest? O jakiej historii?
Jak koleś zabija swoją ciężarną żonę i <laughs>
Okej, przechodzimy do kolejnego tematu, coś optymistyczniejszego. Carmen Sandiego, sezon trzeci, 1 października. Taki serial, można powiedzieć, że wywodzący się z tej edukacyjnej serii dla dzieci, ale to jest, myślę, że oprócz tego następnego dnia pierwszy sezon serialu Emily w Paryżu, to też jest serial oryginalny Netflixa i w niedzielę David Attenborough, Życie na naszej planecie.
Bardzo przyjemne.
To jest film dokumentalny i to jest dziwna decyzja <laughs> Netflixa. Znaczy ja nie wiem, czy ten film cały będzie zlektorowany przez Krystynę Czubównę, ale zwiastun to był, wiesz, David Attenborough opowiada o swoim życiu, o tym, wiesz, o wszystkim i lektor Krystyna Czubówna. I tak, i tak.
Żartujesz. A David Attenborough ma tak po prostu, wiesz, jakby jest Krystyna Czubówna i jest David Attenborough.
<laughs>
Jakby słuchasz Davida Attenborough, bo to jest David Attenborough. Jak chcesz Krystynę Czubównę, to ale
Jak był ten serial Nasza Planeta, w której w oryginalnej wersji był David Attenborough, a u nas była Krystyna Czubówna i te głosy się nie nakładały, ponieważ były albo ten, to miało bardzo sens i to dzięki temu dodawało tej serii bardzo wielu wartości.
to jeszcze jakoś tak się... Tak, no.
Ale w przypadku, gdy, wiesz, wychodzi Krystyna Czubówna i mówi: witam, nazywam się David Attenborough. <laughs> To jest trochę komiczne.
A w ogóle ciekawostka, u nas w Holandii to będzie w kinie.
Ten film, tak? Co ty dajesz?
Tak. No nie w takim mainstreamowym typu Cinema City, ale w tym mniejszym kinie.
Ach, okej. Ale nadal dystrybucji Netflixa, tylko w porozumieniu z jakimś innym.
Tak, tak. I w ogóle śmieszne, bo nie wiedziałam wcześniej, myślałam, że to będzie tylko kinówka, a ty mi teraz mówisz, że to będzie na Netflixie i miałam takie
Okej. To dobra decyzja. Właśnie sobie przypomniałem o jednej premierze dzielonej na Netflixa i na kino. A chodzi mi konkretnie o film Proces Siódemki z Chicago, ponieważ film na Netflixie będzie mieć premierę 16 października, ale w wybranych kinach za pośrednictwem Gutek Film będzie już od 2 października, więc zerknijcie sobie na fanpage Gutek Film, tam jest na pewno link do listy kin, w których ten film będzie. Nie wiem, czy się wybiorę do kina, czy poczekam już na Netflixa, ale to jest zdecydowanie film ze świetną obsadą, który chcę obejrzeć, ponieważ tam gra Sacha Baron Cohen w poważnej roli, co udowodnił nam, że to działa u niego, chociażby jak zagrał w The Spy.
nietypowe.
Jest też Joseph Gordon-Levitt, Eddie Redmayne, świetna obsada w filmie, który na pewno mam zamiar obejrzeć, ale no jak chcecie pójść do kina, to właśnie w tym tygodniu.
Ja myślę, że też.
Oprócz tego jeszcze filmy na licencji Netflixowe, czyli wszystkie 1 października, Spider-Man Uniwersum. Można dyskutować na ten temat, ale jeden z lepszych Spider-Manów, które pojawiły się na ekranach kin. Szczególnie, że animacja jest <laughs> rewelacyjna i tam jest tyle niuansów.
Mhm. Znaczy zdecydowanie jeden z moich ulubionych, tak jakby
Tak, tam jest tyle niuansów, że na pewno sobie powtórzę, jak już wleci na Netflixa. Oprócz tego kolejny film z dealu z TVP, dystrybucja kinowa, czyli Czarny Mercedes. On był jakoś niedawno w kinach, chyba kilka miesięcy temu, nie wiem czy nie na jesieni, coś w tym stylu.
Tak.
Oryginalne Halloween oraz Stan i Ollie. To są 4 filmy, które będą mieć premierę 1 października na Netflixie, a teraz przechodzimy sobie do HBO Go.
I HBO mamy nowe odcinki Agentów Chaosu i nowy sezon The Walking Dead 10.
Tak. Oprócz tego dwa filmy. Film Replikanci z Keanu Reevesem. Nie oglądałem tego filmu, ale dziwiłem się, dlaczego ten film w ogóle powstał. <laughs> On miał 30 milionów budżetu, co to nie jest aż taka mała, nie mała suma, szczególnie jak na tego dystrybutora kinowego tam Entertainment Studios.
Nie mało.
Nie wiem, czy to w ogóle gdzieś w Polsce w kinach było, ale no z jakiegoś powodu ten film się pojawi. Oprócz tego Mroczne Wody, Dark Waters, film z Markiem Ruffalo. Film nie miał polskiej premiery kinowej i pamiętam, jak płakałaś mi o to, ponieważ chcieliśmy obejrzeć i zrobić jego recenzję, ale u ciebie był w kinach, u nas nie.
Tak, bo ja...
Więc 4 października u nas.
A u mnie był tylko i tak w tych takich mniejszych studyjnych, bo nie zdążył wyjść do szerszej dystrybucji.
No właśnie.
Mamy teraz szansę go zobaczyć. Wygląda bardzo ciekawie. Mark Ruffalo tam gra prawnika, który walczy ze złą korporacją, więc hej.
Oho, jeśli mamy kolejną taką, wiesz, prawniczą dramę z Markiem Ruffalo, to może być to.
Tak.
Dobrze, Natalia, przejmij pałeczkę.
Książeczki. Jak zwykle 30 września to wysyp po prostu nowości i premier w tym miesiącu książkowych. Jak zwykle fantastyka, literatura faktu, dramaty, sensacja, thrillery, kryminały i romanse, a dla mnie wybrane najważniejsza premiera tego miesiąca, a właściwie chyba nawet tej jesieni. I to jest Anna Kańtoch, Wiosna Zaginionych. Jeżeli obserwujecie...
Przepraszam, nie, musimy kiedyś zrobić film pod tytułem Natalia ma problem z nazwami, bo po prostu to jest takie epickie i nie ma się czego wstydzić, Natalia, po prostu to jest <laughs> po prostu to jest takie świetne.
Tak po prostu mam. Ale się zdążyłam poprawić.
<laughs> Tak, jest, udało się.
Tak. A szczególnie, wiecie, to nie jest tak, że ja nie wiem, o czym mówię, bo to jest tytuł, na który ja bardzo czekam i nie wiem, dlaczego znowu to powiedziałam.
Tak. Tak. <laughs>
Wiosna Zaginionych i...
Tak. Dobrze, że nie powiedziałaś jesień.
<laughs> A wychodzi jesienią. Jak obserwujecie bacznie nasz kanał i mnie słuchacie, to wiecie, że Anna Kańtoch jest jedną z moich ulubionych polskich pisarek. Czołowa polska pisarka fantasy, teraz przerzuciła się na kryminały. Na razie wszystkie po prostu dla mnie to są perełki, więc myślę, że z góry mogę to polecić. Później mamy Demi Moore Intymne i to jest autobiografia Demi Moore.
<laughs> Intymnie.
Jak ktoś... A co powiedziałam?
Intymne.
Kontynuuj, Natalia, ja tylko mówię.
Ale tak to jest, jak staram się mówić z głowy.
Jest.
Następną książkę, którą mamy, to są rozmowy z seryjnymi mordercami i tam jest podtytuł Najgorsi na świecie. I powiem wam, że tak trochę dziwnie, bo to jest kolejny raz, to jest chyba trzecia pozycja, jak rozmowy z seryjnymi mordercami, tam nie wiem, wyciągnięte z mroku, rozmowy z seryjnymi morderczyniami, tam najgorsze na świecie.
Aha.
I teraz to jest trzecia seria. Serio, ja się poddaję. Nie wiem, o czym to będzie i chyba...
Mhm. I Natalia tak spojrzała na tych morderców i tak, wcale nie są najgorsi na świecie.
Nie, wiesz co zrobiłam? <laughs> Zaczęłam
Znam gorszych.
przeszukiwać moją biblioteczkę, czy ja tego nie mam, czy to jest po prostu któreś wydanie z kolei.
Jakaś reedycja.
Tak, bo to jest kolejna nazwa, która jest taka sama, ale okej.
No tak.
Co mamy później? Potem mamy Family Guy za kulisami, czyli po prostu fan książeczka, która będzie mówiła o jakichś właśnie, no, za kulisach Family Guy'a.
I z tego, co widzę, to właśnie też przy jej tworzeniu uczestniczył Seth MacFarlane, czyli właśnie autor Family Guy'a.
Tak. Autor. Potem mamy Malcolma i tym razem Malcolm XD i tym razem Edukacja.
Ty czytałaś, znasz genezę w ogóle?
Wszystkie Malcolmy. Tak.
Wszystkie Malcolm czytałaś też Pastrami? Bo ja właśnie jestem właśnie w trakcie czytania.
No oczywiście ma. Nawet bym ci je pokazała, ale ci nie pokażę, bo je pożyczyłam mojej przyjaciółce po tym, jak je przeczytałam.
Mhm. Mhm.
Uwielbiam i...
Ale o tyle co Pastrami to była oddzielna książka, która była zbiorem past, co nie, pojedynczych, to edukacja będzie kontynuacją wcześniejszego tomu Imigracja, to znaczy Emigracja, przepraszam bardzo.
Mhm. Tak, Emigracja. A czytałeś już Emigrację?
Tak, dawno.
Świetne. Tam po prostu smaczek o Holandii jest taki prawdziwy, jest tak prawdziwy, jest po prostu fenomenalny, więc czekam.
Świetne. Mistrz. Właśnie, nie myślałem o tym w tych kategoriach.
Jest to panie tam samą prawdę mówią. <laughs>
A propos mówienia prawdy, to czy kolejna książka mówi prawdę o Górnym Śląsku?
To jest bardzo ciekawe, bo to jest opowieść o Górnym Śląsku, Kajś, opowieść o Górnym Śląsku.
No. Mhm.
I właśnie to jest, autor jakby zawsze myślał o tym, że no Śląsk to tylko kilo śląskie rolady, kluski i modro kapusta, a jednak stara się obalić ten mit i opowiedzieć właśnie o prawdziwym obliczu Śląska, jak Śląsk tak naprawdę wygląda.
A nie?
Więc wydawnictwo Czarne, jak już wspominałam, moje ulubione wydawnictwo literatury faktu, więc to też powinno być coś dobrego.
Temat troszkę tobie bliski, bo jesteś z tamtych okolic.
Jestem dokładnie ze Śląska, więc
Rybnik Skład.
<laughs> tak.
Przechodzimy sobie do komiksów. Mamy Śmierć na Nilu, co jest bardzo dobrze, ponieważ w październiku będzie nowy film. A nie, nie będzie, bo został przeniesiony na grudzień i mówiliśmy o tym w naszym ostatnim odcinku, gdzie gadaliśmy sobie o zmianach w kalendarzu premier Disneya. Ale co by nie było, to chyba ten komiks miał chyba pasować do premiery filmu, więc na podstawie powieści Agaty Christie mamy Śmierć na Nilu oraz tajemniczą historię w Styles.
Tak.
Widzisz, Natalia, zaczynam się mylić z nazwami przez ciebie.
Mówiłam ci, że zaraźliwe.
Oprócz tego Batman Ostatni rycerz na ziemi to jest jeden tom z DC Black Label, ale poza tym od Egmontu w tym tygodniu to wszystko. Kolejne rzeczy będą 7 października. Ostatnio są tak rozrzucone po całym miesiącu, a wcześniej było mało co.
No, tak, bo tutaj troszeczkę, tutaj troszeczkę, jakoś tak.
Mhm.
Ale co mamy? Potem mamy od Media Rodzina wydaje Maria Skłodowska-Curie Światło w ciemności, czyli biografia Marii Skłodowskiej-Curie, nie trzeba tego chyba nikomu przybliżać, ale bardzo ładnie graficznie, tak jak oglądałam, podoba mi się i dołączy pewnie do kolekcji moich biograficznych komiksów. Później mamy, wiecie, że jak oglądaliście moje unboxingi, strasznie się jarałam wydawnictwem Jaguar i Jaguar wydał już Jak zabić Drozda i Folwark Zwierzęcy, a w tym miesiącu 30 będziemy mieli George Orwell, rok 1984 i po prostu mam taki hype na to prawie jak na Annę Kańtoch. I ostatni komiks, który cały czas mi się ostatnio w internecie rzucał w oczy, to jest Raport W, opowieści rotmistrza Pileckiego i to jest prawdziwa historia właśnie Witolda Pileckiego i jego misji w obozie koncentracyjnym w Auschwitz, czyli bardzo poważna tematyka.
Co jest bardzo ciekawe, że powstał taki komiks, ale to jest, takie też powinny powstawać.
Tak, bo francuski rysownik, tak, bo to jest, bardzo was przepraszam, to jest francuskiego rysownika, którego ja nie wypowiem nazwiska, więc i on bardzo zafascynował się historią właśnie tej postaci, historią tej postaci i stwierdził, że zrobi o nim komiks, więc
Ciekawe. <laughs> Jezu, to znaczy, nie chciałem tego tym tonem powiedzieć, przepraszam cię, Natalia.
ciekawe. <laughs> Nie, nic, w porządku.
<laughs> Chciałem powiedzieć, wiesz, ja już chciałem powiedzieć dalej o grach i dlatego tak mi się wyrwało. Ciekawe! Dobrze, teraz sobie przejdziemy do gier. Mamy w tym tygodniu 3 gry. 1 października z okazji 35. rocznicy Super Mario mamy Super Mario Bros. 35, to jest Battle Royale na podstawie oryginalnej gry Super Mario. Jest to gra za darmo dla użytkowników Nintendo Switch Online. Tak, na zasadzie grasz w tradycyjny level Mario, co nie?
Spoczko. Mhm.
I razem z innymi użytkownikami widzisz w pomniejszonej miniaturce innych użytkowników grających w tę grę i im robisz lepsze postępy w tej grze, tym utrudniasz życie innym graczom i kto zostanie na sam koniec wygranym, ten wygrywa całą turę.
Okej.
35 graczy.
Fajne.
Dosyć ciekawy koncept opierający się na tym, że Nintendo wcześniej zrobiło Tetrisa 99. Bardzo wciągająca gra. Jeśli będziesz mieć Switcha, to będę cię zmuszać do grania w to.
Znaczy powiem ci, mam ten, to z takich zabawnych anegdotek. Wczoraj właśnie z moją przyjaciółką do prawie 4 rano grałyśmy w Foresta, a jej chłopak siedział i właśnie grał w Tetrisa i był tak samo emocjonalnie zaangażowany jak my.
Ale właśnie na Switchu?
Tak.
Tetrisa 99? Okej, to ma sens.
Tak, a my więc był tak samo zaangażowany w to, jak my grałyśmy w Foresta i walczyłyśmy z zombie.
A w piątek mamy dwie duże premiery growe, takie można powiedzieć, że początek takiej mocnej jesieni gierkowej, to czy nie początek, bo wrzesień też był paradoksalnie mocny. Crash Bandicoot 4, najwyższy czas, taki jest polski tytuł tej gry. Jest to kontynuacja tej, znaczy no wiadomo, ostatnio wyszła trylogia zremasterowana, remakeowana właściwie gier, klasycznych gier Crasha.
Ta czwarta część jakby olewa wszystko, co było po drodze i od razu robi sequel do tych trzech oryginalnych części. Wiadomo, ta gra jest super samoświadoma, ale jestem ciekawy, jak będzie się grało w tę grę. Jestem pewien, że Toys for Bob, czyli producent tej gry, zrobił świetną robotę i styl graficzny jest bardzo unikatowy i jeszcze lepszy i świeższy niż była remakeowana trylogia, więc to jest na pewno pozycja obowiązkowa. Oprócz tego Star Wars Squadrons, czyli gra od EA z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ta gra będzie troszkę tańsza, bo ona będzie się tam opierać na granicach tam 180-170 zł i nie będzie ona aż tak bardzo rozbudowana fabularnie i no jakby to jest tylko latanie w uniwersum Star Wars, statki, ale nie jeśli ktoś jest amatorem tej konkretnej części, na przykład w poprzednich Battlefrontach, to to jest gra zdecydowanie dla niego. Ja też nie mogę się doczekać, żeby w to zagrać. I wizualnie wygląda niesamowicie. Wygląda jak jedna z najlepszych gier i na pewno na konsolach nowej generacji, jak już będą w listopadzie, będzie wyglądać oszałamiająco. Dobrze, kończymy sobie premiery tygodnia na ten tydzień. Dajcie nam znać, na co wy w tym tygodniu się hypujecie, na co wy czekacie.
Dołączcie do naszej grupy na Facebooku Pasażerowie Hype Trainu. Tam sobie wpisujemy właśnie rzeczy, na które hypujemy się na bieżąco.
Tak, wszystkie nowości bieżące, premiery i zapowiedzi.
I w niedzielę na żywo podsumowanie tygodnia.
Pamiętajcie o nim i w tym tygodniu będziemy mieć chyba dla was naszą ramówkę miesięczną, ponieważ będziemy mieć początek października, więc zapraszamy was. Bądźcie z nami w tym tygodniu. Miłego tygodnia. Trzymajcie się, na razie.
Do zobaczenia, cześć!